Marzyłem o tym.
Musisz tego kurwa dziewczynka. Czemu ty mi nie powiedział, jak się robi?
Dobra, jedziemy, kurwa.
Co?
Czemu żeś mi wtedy powiedział,
Czekaj, zaraz będę was widział. Tylko nie wiem, jak tu się kamerę przyłączy.
I zaś mnie mają ludzie widzieć nago.
Nie.
Jak na live'ach.
Nie, bo kurde, to musisz skończyć z tym wajperaniem, bo się...
Ty jeszcze muzyki nie ma.
Ale po chuj muzyka.
Papi.
Rozkminiam się, szczotkę robi, panowie. Wiecie o tym.
Patrz, zrobiłam ci papierosa.
Dziękuję.
Dobra. Czekaj, bo ja muszę magnetofony w ogóle wyrwać. Idę na chwilę, coś ci pokażę, mordo. Robicie tak, panowie, i robicie magnetofony.
Nie. Ty się odbił od mojej szczotki.
Pojebane.
Ej, to jest piękna szkoła z Pinkie Pie.
Pojebane.
Nie, ona nie jest Pinkie Pie, to jest ta druga różowa.
To jest ta różowa, ta.
Patrzcie z tymi ptakami, no.
Nie ma to jak skręcić z rana.
No.
No. Patrzcie, żeś mi te włosy moje, nie wiem, cały czas.
Ja pierdolę, coś ty tu narobił.
Sama czesać czy jak?
Poczekaj, ja się nie muszę fajkę zrobić.
Teraz ci zrobię fajkę, jak mi zacznie czesać włosy.
Co mu zrobisz? Nie na wizji.
Ona chce mi fajkę zrobić na wizji.
Papierosa, przepraszam.
Ja nigdy nie lubiłem siuchać od niej z gumek włosów.
No właśnie to lubiałeś.
Ona będzie mu fajkę opierdalać.
No, uwielbiałem. Ja uwielbiam do tej pory, kochany, wiesz o tym.
Dlaczego?
A ciekawe, czy to znają.
Nie, to się załaduje.
O kurwa.
No, ten jebany smalec.
Czemu nie chce się to puścić?
A fuj, muszę
Nie chce się to puścić przez Facebooka?
O szur. Ja więcej uwielbiam włosów niż nagrywa.
Żeby umyć
To chodź, cię umyję nawet.
Muszę rachunek opłacić, tak? Za internet? Żeby to się puściło?
Co?
Nie.
Nie wiem. Nie wiem.
Dobra. Epis dym.
Patrz, umyć włosy. No bo on taki smalec, że muszę się cały No to szczotka.
Dobra. To zrobimy inaczej.
Twoja ulubiona szczotka.
Muszę się ze smalcem jechać.
Tu.